RM Dominum Dominum Robertum Franciscum Roumi Cardinal Prevost, czyli pierwszy papież Stanów Zjednoczonych. Mamy papieża z Ameryki Północnej, co stanowi ogromną nowość, gdyż prognozy wskazywały raczej na papieża pochodzącego z Europy. To wydarzenie wprowadza znaczącą innowację w historii Kościoła katolickiego. Imię nowo wybranego papieża jest nieco trudne do zrozumienia, ale mówi się, że może to być Leao XIV, chociaż obecnie sprawdzamy, czy rzeczywiście takie imię zostało wybrane. Wiemy jednak, że papież pochodzi z Ameryki, co stanowi wielki przełom. Po raz pierwszy w historii mamy papieża z Ameryki Północnej. Przedtem mieliśmy papieża z Argentyny, a teraz powracamy do Ameryki, co stanowi ważny symbol. Kiedy spojrzymy na to z perspektywy politycznej, wybór papieża z USA ma ogromne znaczenie, zwłaszcza w kontekście rządów Donalda Trumpa i licznych kryzysów, które wciąż trapią Stany Zjednoczone, mające obecnie swoje miejsce w centrum wydarzeń globalnych. To nie tylko wybór religijny, ale również znak, który ma wpływ na politykę międzynarodową i symbolikę całej Kościoła. Wielu kardynałów było zadowolonych z tej decyzji, a wybór Robertusa Prevostusa, obrońcy tradycji kościelnej, był popierany przez liczne grono zwolenników. Został on mianowany przez papieża Franciszka, aby zarządzać biskupami, co również podkreśla rolę, jaką odgrywa w Kościele. Ta zmiana pokazuje, że Kościół katolicki nie boi się przełamać tradycji, a wybór papieża z Ameryki Północnej wskazuje na otwartość na różnorodność i adaptację do współczesnych realiów. Z pewnością będzie to miało dalekosiężne skutki zarówno dla samego Kościoła, jak i dla polityki globalnej, w której Stany Zjednoczone mają coraz większe znaczenie. Robert Francis Prevost, doradca papieża Franciszka, miał kluczową rolę w procesie mianowania biskupów, a jego doświadczenie i bliskie związki z Kościołem były nieocenione w tej ważnej roli. To on, pełniąc tę funkcję, przyczynił się do wyboru papieża, który przyjął imię Leao XIV. Został wybrany na papieża w wieku 69 lat, co samo w sobie jest zaskakujące i symboliczne, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego głębokie powiązania z Ameryką Łacińską. Wybór imienia Leo XIV jest niezwykle istotny z kilku powodów. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na symbolikę tego imienia. Papież Leo X był papieżem, który ogłosił pierwsze dokumenty magisterium Kościoła dotyczące nauki społecznej Kościoła. To on wydał encyklikę Rerum Novarum, która po raz pierwszy poruszyła kwestię praw pracowników i sprawiedliwości społecznej. To niezwykle ważny moment w historii Kościoła, który otworzył drogę do szerokiego rozwoju katolickiej nauki społecznej, stając się fundamentem dla wielu późniejszych dokumentów. Wybór Leo XIV przez Robertusa Prevostusa to także bardzo symboliczna decyzja. Choć Prevost pochodzi z Ameryki Północnej, jego długoletnia działalność w Peru, gdzie pracował jako misjonarz w latach 80., stanowi kluczowy element w jego nominacji.
Żył w ubogich społecznościach w północnym Peru, doświadczył na własnej skórze wyzwań, z jakimi boryka się Ameryka Łacińska, i zrozumiał złożoność sytuacji tej części świata. Jako papież będzie łączył dwie ojczyzny, Amerykę Północną i Południową. Jego zrozumienie obu kontynentów daje mu wyjątkową perspektywę, a wybór papieża, który ma silne związki z Ameryką Łacińską, może wnieść nowe podejście do wyzwań stojących przed Kościołem katolickim w regionie. To, że nowy papież nie jest bezpośrednio Latynosem, ale jest Amerykaninem głęboko związanym z latynoską rzeczywistością, sprawia, że jego wybór jest jeszcze bardziej znaczący. Z jednej strony to oznacza, że Kościół nie zamyka się w tradycyjnych europejskich ramach, ale jednocześnie zyskuje papieża, który doskonale rozumie i odczuwa problemy i wyzwania, z którymi boryka się kontynent amerykański. Wybór papieża z tak bliskimi więzami z Ameryką Łacińską daje nadzieję na to, że Kościół będzie bardziej uważny na potrzeby tego regionu, który odgrywa kluczową rolę w globalnej historii Kościoła katolickiego. Nie możemy zapominać, że Robert Prevost, wybierany na papieża, był również wspierany przez liczne osoby i grupy, które broniły jego kandydatury. Właśnie w tym kontekście warto zwrócić uwagę na pierwsze publiczne zdjęcia nowego papieża, Leo XIV, znanego również jako Robert Prevost. Te obrazy, choć pochodzą z przeszłości, ukazują jego twarz, a także pewne charakterystyczne cechy, które od razu przyciągają uwagę. Jak wcześniej wspomniał Railton, jedną z najistotniejszych cech Prevosta była jego pastoralna postawa, zbliżona do tego, co papież Franciszek chciał widzieć w swoim następcy. Prevost wykazywał także szeroką perspektywę globalną, co było jednym z kluczowych wymagań papieża Franciszka. Jego kompetencje były uważane za ogromne, a jego zdolności w zarządzaniu kurię rzymską były często podkreślane przez tych, którzy go znali. Był postrzegany jako osoba, która doskonale radzi sobie w administracji kościelnej, zarządzając z równą skutecznością zarówno ludźmi, jak i sprawami finansowymi, co czyniło go idealnym kandydatem na papieża w tych wymagających czasach. Co więcej, ważnym aspektem, który wyróżniał Robertusa Prevostusa, była jego postawa umiarkowana. To z tego powodu decyzja o jego wyborze zapadła stosunkowo szybko, nie był to papież ani zbyt progresywny, ani zbyt konserwatywny. Jego wybór stanowił kompromis, który pozwalał zbudować mosty między różnymi frakcjami w Kościele, szczególnie w kontekście globalnym. Wiele osób wierzy, że jego postawa pomoże w tworzeniu bardziej zjednoczonego Kościoła, zdolnego sprostać wyzwaniom współczesnego świata. Warto również zauważyć, że włoski dziennik La Repubblica określił nowego papieża mianem najmniej amerykańskiego spośród Amerykanów.
Chociaż pochodzi z Ameryki Północnej, jego styl pracy i postawa w pełni oddają jego umiarkowane podejście. Prevost jest osobą, która nie stawia na skrajności, a raczej na balans, co sprawia, że idealnie nadaje się do pełnienia tak odpowiedzialnej roli. Jego umiejętności i doświadczenie w pracy w Kościele katolickim sprawiają, że wielu obserwatorów uważa go za osobę, która będzie w stanie poprowadzić Kościół ku nowym wyzwaniom w tym trudnym okresie. Z pewnością warto kontynuować rozmowę, Duran, szczególnie jeśli chodzi o to, co tak naprawdę oznacza fakt, że kardynał, który nie wahał się wyrazić swojego stanowiska krytycznego wobec Donalda Trumpa, teraz obejmuje tak wysoką i odpowiedzialną rolę w Kościele katolickim. Mówiąc o kardynale Robercie Prevost, mówimy o osobie, która nie tylko jest związana z jedną z najbardziej szanowanych i długowiecznych wspólnot zakonnych Kościoła, czyli z zakonem świętego Augustyna, ale również o człowieku, który przez długie lata swojej kariery pełnił rolę nie tylko duszpasterza, ale także misjonarza, który z pełnym zaangażowaniem i oddaniem pracował w jednym z najtrudniejszych miejsc na świecie, w Peru. Kardynał Prevost przez prawie 15 lat, od 1985 do 1998 roku, mieszkał i pracował w Peru, gdzie poświęcił swoje życie pracy w ubogich społecznościach. Pracując w najbiedniejszych regionach tego kraju, często w obliczu ogromnych trudności i zmagając się z nierównościami społecznymi, zyskał szacunek zarówno wśród ludzi Kościoła, jak i poza nim. Został nazywany przez swoich współpracowników misjonarzem i biskupem misjonarzem, co odzwierciedla jego niezwykłą rolę w szerzeniu wiary w jednym z najbiedniejszych regionów świata. Jego misja w Peru nie ograniczała się tylko do przekazywania nauk religijnych, ale obejmowała także codzienną pracę z najuboższymi, wsparcie duchowe, a także działania na rzecz poprawy warunków życia. W ten sposób kardynał Prevost zyskał opinię osoby, która rzeczywiście rozumie, czym jest prawdziwa pomoc i współczucie w kontekście miłości bliźniego. Jego działalność w Peru stała się jednym z fundamentów jego późniejszej kariery w Kościele, ponieważ dzięki temu doświadczeniu rozwinął głębokie zrozumienie dla potrzeb ludzi na całym świecie, niezależnie od ich pochodzenia czy statusu społecznego. To doświadczenie, które ukształtowało jego perspektywę na Kościół i jego misję, ma również kluczowe znaczenie w kontekście wyboru papieża, którym stał się po ogłoszeniu jego nominacji. Choć Prevost nie jest Latynosem, jego bliskie powiązania z Ameryką Łacińską i jego doświadczenie pracy w tym regionie dają mu unikalną perspektywę i szczególne zrozumienie dla tej części świata. Warto także zauważyć, że kardynał Prevost jest postacią o bardzo wyważonej postawie. W przeciwieństwie do papieża Franciszka, który przyciągał uwagę swoimi kontrowersyjnymi działaniami i otwartością na zmiany, Prevost preferuje bardziej stonowaną i spokojną postawę.
Jego styl pracy, zarówno w kościele, jak i w życiu codziennym, jest pełen skromności, powściągliwości i umiejętności słuchania innych. Dla wielu osób w kościele, zwłaszcza dla tych, którzy cenią równowagę i stabilność, ta cecha jest niezwykle cenna. Z drugiej strony, dla innych może to być postawa, która nie angażuje się w rewolucyjne zmiany, ale raczej w proces stopniowego budowania mostów i mostów między różnymi grupami społecznymi i religijnymi. Wybór kardynała Prevosta na papieża pokazuje, że Kościół poszukuje kogoś, kto może zjednoczyć ludzi, zamiast ich dzielić. Choć Prevost zyskał uznanie za swoje spokojne i wyważone podejście, warto podkreślić, że nie jest to postawa bierna. Jako kardynał, który wielokrotnie wyrażał swoje zdanie na temat ważnych kwestii politycznych i społecznych, jak na przykład krytyka działań Donalda Trumpa, Prevost nie unikał trudnych tematów. Jego postawa polityczna jest zatem skomplikowana, z jednej strony wyważona, a z drugiej strony gotowa do wyrażenia krytyki, gdy wymaga tego sytuacja. Z tego powodu jest postrzegany przez wielu jako postać, która nie boi się stanąć w obronie swoich wartości, a jednocześnie potrafi działać z rozwagą i mądrością. Warto również zwrócić uwagę na fakt, że jego wybór na papieża nie jest przypadkowy. Kościół katolicki stoi przed wieloma wyzwaniami, od kwestii wewnętrznych po globalne problemy polityczne i społeczne. W tym kontekście papież Robert Prevost, choć wywodzi się z Ameryki Północnej, ma wyjątkowe zrozumienie dla sytuacji w Ameryce Łacińskiej. Jego doświadczenie z pracy w Peru oraz jego zaangażowanie w misję Kościoła w tym regionie stawiają go w doskonałej pozycji, aby pełnić rolę papieża w dzisiejszym, coraz bardziej zglobalizowanym świecie. Wybór Prevosta na papieża, pod imieniem Leo XIV, ma ogromne znaczenie symboliczne i praktyczne. Z jednej strony oznacza to kontynuację tradycji Kościoła, z drugiej strony wprowadza nową perspektywę, która łączy doświadczenia z Ameryki Północnej i Łacińskiej. Prevost, z jego doświadczeniem w pracy misyjnej, z jego umiejętnością pracy w zróżnicowanych kulturach, jest idealnym kandydatem na papieża w czasach, gdy Kościół stoi przed potrzebą odbudowy mostów między różnymi społecznościami.